Oto przed nami świąteczna promocja, która będzie obowiązywała przez 7 kolejnych dni, czyli do świątecznej niedzieli 31 marca włącznie. Jeśli zatem zastanawiasz się, czy świątecznym prezentem dla siebie lub bliskiej Ci osoby mógłby być kurs wideo, to masz do wyboru 11 kursów prowadzone przeze mnie. Inteligencja emocjonalna, zarządzanie emocjami, w którym poznajemy mechanizmy i źródła emocji, przyczyny naszych emocjonalnych zachowań, komunikacji i procesów myślowych oraz wynikające z nich skuteczne techniki i narzędzia zarządzania emocjami. Kolejny kurs to Mindfulness, techniki i narzędzia poprawy jakości życia, gdzie przyglądamy się temu, jakie procesy mają miejsce w naszym mózgu i w jaki sposób możemy z tej wiedzy skorzystać, temu, czym tak naprawdę jest mindfulness, a czym nie jest. I oczywiście poznajemy praktyczne techniki i narzędzia uważności, za pomocą których możemy znacznie ułatwić sobie życie, również to zawodowe. Następny kurs to Sztuka komunikacji, jak rozmawiać, by zjednać sobie ludzi, w którym poznajemy zasady komunikacji i odpowiadamy na pytanie, co jest odpowiedzialne za jej efektywność i skuteczność. Odczarowujemy tam również mity na temat mowy ciała i jej znaczenia w procesach komunikacyjnych i dowiadujemy się, co tak naprawdę jest odpowiedzialne za budowanie zainteresowania w procesach komunikacyjnych i konstrukcję trwałej komunikacyjnej więzi. Kolejnym kursem jest Re-konstrukcja relacji, jak budować i naprawiać relacje, dotyczący wiedzy na temat tego, co spaja nasze relacje i pozwala nam je budować, jak również tego, w jaki sposób można w tychże relacjach rozwiązywać konflikty. Zarówno wówczas, kiedy jesteśmy tych konfliktów stroną, jak i wtedy, kiedy pojawiają się one w relacjach innych osób. W kursie Motywacja, co robimy nie tak, dowiadujemy się, co zrobić, by nam się chciało chcieć. Jak do tego chcenia sprowokować innych i czego unikać, by nie marnować naszej energii na motywacyjne metody, które są równie przestarzałe, co nieskuteczne. Szósty oferowany kurs to Samoorganizacja Life Hacks, w którym po kolei poznajemy proste, ale jednocześnie skuteczne narzędzia organizujące czas, oszczędzające energię i podnoszące naszą efektywność przy jednoczesnym znacznym obniżeniu wysiłku, który wkładamy w realizację naszych planów. Kolejny kurs to Poziomy świadomości, dedykowany m.in. temu, dlaczego czasem nam tak trudno jest się z sobą nawzajem porozumieć i jak niewielką rolę w tym procesie odgrywa intelekt, a jak wielką poziomy świadomości komunikacyjnej, zgodne z teorią Logana, poziomy przekonań i poglądów pochodzące z teorii strumieni Self Gravesa i Becka, czy świadomość emocjonalnej reaktywności w opracowaniu Hawkinsa.
Ostatni mój kurs to Jak napisać książkę non-fiction, którego tytuł mówi sam za siebie pod względem tego, jakich treści możemy się w nim spodziewać. Powiedziałem ostatni mój kurs, bo w promocji znalazły się jeszcze 3 kursy wideo prowadzone przez Dorotę Mrówkę, których tytuły stanowią ich najlepszą rekomendację. To kursy Podstawy medytacji, warsztat techniczny, warsztat medytacyjny, praca z myślami i emocjami i warsztat redukcji stresu, odnajdź swój wewnętrzny spokój. Do tej pory nasze kursy zostały kupione już grubo ponad 12 tysięcy razy, za co niniejszym bardzo dziękujemy i co zdaje się być chyba najlepszą rekomendacją do ich zakupu i zapoznania się z ich merytoryczną zawartością, do czego niniejszym gorąco namawiam i pozdrawiam.